Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu M K S Dąbrowa Górnicza Legia Warszawa. Mecz wygrała drużyna z Warszawy sto trzy osiemdziesiąt sześć. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, trener Wojciech Kamiński, a także zawodnik Shaun Pipes. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz bezpośrednio po tym spotkaniu.
Gratuluję zawodnikom i trenerowi, i trenerom z Dąbrowy Górniczej świetnego początku sezonu. A dzisiaj również walczyli bardzo długo, natomiast czwarta kwarta zagrana przez nas bardzo dobrze zdecydowało o wyniku. Dziękuję swoim zawodnikom za, za, za dobry mecz, za równy mecz i to zarówno tym, którzy zaczynali w pierwszej piątce, jak i tym, którzy zagrali z ławki. Każdy dołożył swoje, swoją cegiełkę do tego zwycięstwa. Cieszymy się bardzo, bo M K S na własnym parkiecie gra świetnie i to zwycięstwo jest bardzo, bardzo ważne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz o komentarz poproszę zawodnika Shaun. Please share your opinion about today's game with us.
Uh, I feel like we we started off really good. I feel like in the, the second half they kinda they came out really in uh, really intense, really physical, and I feel like uh, you know towards the end of the third quarter we really started to match that physicality, and we were able to you know bring that into the fourth quarter, and I think that helped us kinda be able to get some stops, get some offensive rebounds, limit their offensive rebounds, and, and get out and run and, and score.
Zawodnik krótko podsumował, że jego zdaniem drużyna dobrze zaczęła ten mecz, źle weszła w drugą połowę, kiedy to M K S zaczął grać bardziej fizycznie. Nie potrafili się przez chwilę w tym odnaleźć, natomiast w czwartej kwarcie a, zaczęły się pojawiać zbiórki w ataku, e, parę ważnych zatrzymań, co pozwoliło wygrać e, ten mecz. Czy są jakieś pytania? Zapraszam.
Pana trenera, panie trenerze, co dokładnie e, pozwoliło wam e, złamać równowagę w czwartej kwarcie, jak pan powiedział?
Znaczy, myślę, że kluczem było to, że nie daliśmy w przeciągu całego meczu, z wyjątkiem chyba kilku minut w trzeciej kwarcie, drużynie M K S-u pobiec do przodu na łatwe punkty i, i, i lepiej kontrolowaliśmy zbiórkę w obronie, bo M K S te, w ten moment, co odrobił stratę w trzeciej kwarcie i wyszedł na prowadzenie, to właśnie było po naszych złych powrotach do obrony, a czy po ponowieniach po zbiórkach w ataku. I, i to w myślę, że jak myślę o, ca-, o, o, jak e, biorę pod uwagę cały mecz, to chyba z wyjątkiem tych kilku minut w trzeciej kwarcie to, to zrealizowaliśmy. A, i nie wiem, no po prostu w tej, tej czwartej kwarcie wyglądaliśmy troszkę lepiej. Trafialiśmy, Ray trafił bardzo ciężkie rzuty, a, a P J trafił ciężkie rzuty. Złapaliśmy dużo pewności siebie, natomiast z zespołowi, z M K S-owi mało rzeczy wychodziło i, I chyba się troszkę podłamali, stąd później takie kilkunastopunktowe prowadzenie.
Czy zgodzi się z panem, że pana drużyna, powiedzmy, bardziej trzymała solidnie mentalnie podczas meczu, bo w czwartej kwarcie robiło się trochę nerwowo, niektóre decyzje arbitralne, które były no, po prostu controversial, mówisz po angielsku, mi się wydaje, że pana drużyna była bardziej po prostu mentalnie e, solidna, bardziej solidna niż Dąbrowa. To też może wpłynęło?
Znaczy to też jest tak, że e, my od początku mówiliśmy, że ta dyscyplina emocjonalna jest bardzo ważna, żeby, e, bo w momentach, kiedy coś nie idzie i zaczynamy się frustrować, a, a to drużyna z, z Dąbrowy Górniczej od razu to wykorzystuje. Znaczy ja patrzyłem na innych przeciwników, jak zaczyna, czy drużyny są nieskoncentrowane, zaczynają rozmawiać z sędziami, a, a, czy zajmować się czymkolwiek innym niż koszykówka, niż to, co mają robić, to momentalnie jest wykorzystywane przez, przez e, e, miejscowych zawodników i tego chcieliśmy bardzo, bardzo uniknąć, bo, e, bo wiemy, że, że, w, że w tej szybkiej grze, e, przy braku koncentracji, no, ktoś by źle pobiegł za Garcią, ktoś by <clears throat> zgubił się na zasłonie z Wilczkiem, to, to mogłoby nas, czy z Kulikowskim, to mogłoby nas bardzo, bardzo dużo kosztować. A, a, a drużyna a, a gospodarzy no się tam przy osiemnastu punktach czy dwudziestu już troszkę chyba nerwy puściły. Myślę, że, że nie chcę oceniać tego, natomiast, bo to jest sport i każdy chce wygrać. No to czasami takie rzeczy się zdarzają.
Nie ma więcej pytań, dziękuję bardzo za udział w konferencji prasowej.
Dziękuję bardzo.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej po spotkaniu M K S Dąbrowa Górnicza Legia Warszawa. Są z nami przedstawiciele drużyny z Dąbrowy Górniczej, trener Boris Balibra, a także zawodnik Dawid Słupiński. O, na prośbę trenera zaczniemy od zawodnika. Dawid, podziel się z nami poproszę twoją opinią po spotkaniu.
Dobry wieczór. Gratulacje dla Legii. Rozegrali lepiej czwartą kwartę, bezapelacyjnie. My początek meczu, pierwsze trzy kwarty, trzymaliśmy się świetnie założeń meczowych. Wynik oscylował w granicach remisu. Świetnie zaczęliśmy trzecią kwartę, odrobiliśmy straty po pierwszej połowie, ale w czwartej kwarcie ujmę to tak, że skupiliśmy się troszkę na rzeczach zbędnych, niepotrzebnych, a nie na tym, jak, jak polepszyć naszą grę, jak wrócić do tej naszej radości z gry, gdzie, gdzie nasi strzelcy dostarczali nam celnych trójek, gdzie, gdzie cała drużyna była zaangażowana i mam nadzieję, że do tego wrócimy, bo, bo potencjał jest i bardzo, <clears throat> bardzo dobrze każdy z nas się czuje tutaj w tej drużynie.
I, i jestem pewny, że wyciągniemy odpowiednie wnioski i do następnego meczu już podejdziemy w pełni skupieni i przez czterdzieści minut będziemy realizować to, co sobie założyliśmy w szatni przed meczem. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania? Nie ma. Dawid, możesz.
Dziękuję.
Dziękuję. So coach, please share your opinion about today's game.
Yeah. No, first of all, congratulations to Legia. Uh, they deserve to win this game. I think they play really good. Um, I think we started the game pretty good as we wanted, uh, leading the team, playing good, <laughs> solid on defense, which I'm really proud and, and glad. And, um, and uh, yeah, we controlled the rebounding part, which it was really important for us against Legia. Uh, I think our percentage of shooting are, are pretty solid, especially on threes. Uh, we share the ball as we wanted, uh, more than twenty assists. Uh, but uh, yeah, I think in the second quarter it was a couple of minutes that we lost a little bit focus, and then uh, yeah, in the, the last quarter we, we lost uh, completely focus. I think uh, the first and the third quarter were pretty solid. Uh, I think we play good basketball. I think we were solid on defense. Uh, but then, as I said, uh, the last quarter they scored thirty-six points, you know, so I think uh, we, we lost focus there, and, and then the game changed, and, and we couldn't, we couldn't come back to the game, unfortunately.
Trener przede wszystkim pogratulował drużynie gości. Powiedział, że zagrali dzisiaj bardzo dobrą koszykówkę, zasłużyli na zwycięstwo. Z perspektywy dąbrowskiej drużyny początek był dobry, szczególnie w obronie, z czego trener jest bardzo zadowolony. Była kontrola zbiórki, była naprawdę dobra skuteczność rzutów za trzy punkty. Dobrze drużyna dzieliła się piłką. W drugiej kwarcie stracili gdzieś zawodnicy tą koncentrację. To samo miało miejsce również w czwartej kwarcie. I mimo tego, że ta pierwsza, a także trzecia kwarta wyglądała bardzo solidnie, nie udało się tego przekuć w dobry wynik właśnie głównie przez te, przez tą drugą i przez czwartą kwartę. Ta gra za bardzo falowa-, falowała. Czy są jakieś pytania?
Coach, uh, double technical ejection, what happened?
Hmm.
We didn't understand.
No, uh, I, I don't want to get, uh, uh, there, Mateo, sorry. Uh, this is not my job to judge these kind of situations.
No, but the explanation you received, the explanation you received, because we couldn't, uh, even in the T V, we couldn't understand what was the explanation.
No, that it was, uh, two technical fouls, uh, straight to, to T, and, uh, he had foul problems already, so these technicals go to the bench, so that's why I was ejected.
Okay, okay, so the, the sum, the sum of, uh, you know, for the bench.
Yeah, yeah. Of, of these technical fouls goes to me. Yeah,
Okay, a question more tied to, let's say, basketball played.
yeah.
Uh, don't you think that, uh, today, uh, your team somehow lacked of a good response committing to basketball when things got, you know, somehow weird with respect to decision from the referees?
Mm-hmm. Yeah, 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 yeah. I mean, uh, I think it's really hard to play these kind of games, and I think, uh, we have to <laughs> understand these players too. It's not easy with, uh, as I said, you know, before, short preparation. Uh, you know, we didn't have, uh, uh, all the tools that we will, uh, that we should have, you know, uh, and then uh, frustration comes, you know, when you don't make shots, when the things doesn't go as you want, and, and these things that we have to learn. We have to learn as a team, we have to grow up, we have to stick together. And of course, you know, uh, I think uh, the, the last quarter was not, was not uh, good, and, and, and uh, yeah, we have to put focus on the things we can control. We have to improve a lot on, on those things. Uh, and, and then the things that we cannot control, we have to make sure that uh, it, we, we don't let them affect us. And that's something we have to improve for sure.
A positive topic, if I may underline, because today, as far I don't have the stats, but uh, Ty had got a triple-double.
Yeah.
So with you, this player is, you know, providing uh, good numbers, and you know, he sees that he, he, he likes playing for Dąbrowa.
Yeah, yeah, yes. Yes, yeah, yeah, no, no, I mean, he's a great basketball player.
How do you comment it?
He's our leader. He's our, our guy. He's the one who is, you know, uh, putting his team on, on, on his shoulder. We are so happy about him, about the numbers, but the most important thing is like he's making the team work good, and that's, uh, that's his job. You know, I, I think the numbers, of course, it's, it's something important, uh, but for me, the most important thing is like he's leading the team. He's, you know, uh, yeah, uh, making uh, the team play good, and that's the thing that I'm uh, the most uh, proud and, and, and glad of him.
To były wszystkie pytania, także ja przetłumaczę. Pierwsze pytanie dotyczyło sytuacji z podwójnymi faulami technicznymi. Co tam się wydarzyło, żeby wyjaśnić tę sytuację? Trener powiedział, że Tyler Persons dostał dwa faule techniczne, ale wcześniej już miał problem z faulami. Z tego powodu te faule przeszły na ławkę, bezpośrednio na trenera, co skutkowało również wykluczeniem trenera z meczu. Drugie pytanie dotyczyło sytuacji meczowych. Czy trener zgadza się z opinią, że była zła odpowiedź koszykarska na problemy, które były na parkiecie? Trener stwierdził, że był to trudny mecz i trudna sytuacja, ale musimy to zrozumieć i nauczyć się, jak walczyć z różnymi problemami, z tym, że gramy dużo meczów, z tym, że pojawiają się pewnego rodzaju urazy i skupiać się przede wszystkim na tym, na co mamy, mamy wpływ. Nie, zwra- nie dawać takiej dużej uwagi na sytuacje, z którymi nie możemy nic zrobić. To jest rzecz, której musimy się nauczyć, ponieważ z tym czasami mamy problem. Trzecie pytanie dotyczyło jednego z pozytywów tego meczu z perspektywy M K S-u, czyli Taylora Personsa, który zakończył ten mecz z triple-double. I trener podsumował, że jest to lider, jest to świetny koszykarz. Bardzo cieszymy się, że mamy go w naszej drużynie. Potrafi robić wiele na boisku, jest też przede wszystkim wsparciem dla każdego zawodnika i po prostu czyni innych lepszymi zawodnikami. Trener jest dumny, cieszy się bardzo, że taki gracz jest w naszej drużynie i liczymy na to, że będziemy takie, takie mecze indywidualne też mieli w przyszłości.